Scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie z wstążką czarną na czole. Balladyna sama. Więc mam już wszystko. Wszystko teraz trzeba. Używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to! Cicho. Mur powtarza. O, gdyby nie to! Wchodzi Kirkor zbrojny z rycerstwem. Kirkor. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Balladyna. Spokojnie. Wchodzi von Kostryn. Kostryn. Rycerze zbrojni czekają przed broną. Balladyna. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kirkor. Kochanie moje, odjeżdżam. Balladyna. Gdzie? Kirkor. Droga, przysiągłem święcić, taić cel wyprawy. Balladyna. Odjeżdżasz. Ach, ja nieszczęsna. Kirkor. Na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy. Głos odpowiadał nierycerskim echem. Ach, mię trzymaj, przymileń uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem z krągłego robrońcu czarów nie rzuca, niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Balladyna, rzucając się na szyję. Gdzie jedziesz? Mężu, ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Kirkor. Sobie przysiągłem.
Wdowa. Córko droga, co to się stało? Królow- królewiec odjechał? Balladyna. Cóż stąd? Wdowa. Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej? Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja? Wszak mówią, że trzeba pamiętać zawsze sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina, ot tak niby w morzu, płynąc w obłoczkach i rzekła: Balladyna. Różaniec, mów lepiej, matko. Wdowa. Czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Balladyna. Matko stara, zamek nie chata, tu zatrudnień chmara, tu nie snów słuchać. Wchodzi sługa. Sługa.
Jakaś tam hołota stoi przed bramą i wykrzyka hardo, aby ją puścić przez zamkowe wrota. A straż złożona na krzyż halabardą zamknęła bramy. Ta chłopinka stara z, drabini, z drabiniastego woza bez ustanku krzyczy żołnierzom. Powiedz, mój kochanku, matce Kirkora, żony, że Barbara, jej przyjaciółka, zjeżdża w odwiedziny. Wdowa. To moja kuma. Jakie tam nowiny? Balladyna. Odprawić ten wóz. Wdowa. Balladyno. Balladyna. Matko, czy ci się sprzykrzył zamek? Dobra droga, możesz odjechać z tą starą. Wdowa. Co? Klatką? Tym drabiniastym wozem? A na Boga, córko, co, co, co mówisz? Balladyna. O, to żarty, żarty. Każ, matko, wóz ten wyprawić. Wdowa. Wyprawcie.
Akt czwarty, scena piąta. Sala taż sama. Kostryn. Wchodzi do, zbrojno z dobrym mieczem. Drzwi otworzone, teraz mię fortuno prowadź i pomóż ze złotego cielca, jak Jazonowi złoto obciąć runo. A ja przysięgam, że choć syn wisielca, będę na tronie jako syn książęcy. Dziś sługa gorszy, jutro pan tysięcy lepszych ode mnie. Tst, to puchacz huczy na wieży zamku. Idziemy na drabinę. Wszystko gotowe. Mam pęk cały kluczy od bram zamkowych, płachtami obwinę konia podkowy i z tą koroną w pochmurnej nocy jak duch czarny zginę. A co nad wszystko, z cudzołożną żoną rozbrat na wieki. O, szatanie, prowadź! Chce iść na wieżę i we drzwiach spotyka się z powracającą Balladyną. Kto to? Cofa się z przestrachem. Balladyna. Ja. Kostryn. Sama? W ciemnościach? Co znaczy? Słyszałem jakiś jęk. Szedłem ratować. Balladyna. Przynieś mi światło, niech światło zobaczy, jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza kona. Ustało błyskać. To i ty słyszałeś ten jęk okropny? Aż tu było słychać? To dziwne. Kiedy przestawał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło, Kostrynie, idź na dół.
Scena druga. Inna część lasu. Widać jezioro Gopło. Skierka i Chochlik wchodzą. Skierka. Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Chochlik. Śpi jeszcze w Gople. Skierka. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła? Czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Chochlik. Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać, do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierwszoroczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni. Na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij. Albo wróblowi wmawiać, że pięknie świergoce, aby ciągle świergotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato. A zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Skierka. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Patrz na jezioro. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liścia jeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha płynie i patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka, na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza? Chochlik. Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy sitowie? Skierka. O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki. Kiedyś wiesienny poranek upadły na dno rzeczułki, rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy Goplany.